Zadam później jeszcze to samo pytanie, które zadam teraz tobie. Mianowicie, czy nie obawiasz się, bo ja mimo wszystko stoję po stronie zawodowych sportowców, dla których sport jest ich życiem, pasją, trenują od małego po to, żeby osiągać jak najlepsze wyniki i, i żeby osiągać jak najwyższe umiejętności. Czy nie obawiasz się, że trochę zniszczysz piłkę nożną, e, tak jak e, frikowe gale zniszczyły sporty walki w Polsce?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie, już je słyszałem przez ostatnie parę tygodni wiele razy. I, e, po pierwsze myślę, że e, gale e, freak fightów, mm, one mają e, w sobie bardzo dużo emocji. Ja byłem i na galach sportowych, i na galach freak fight.
Często bardzo negatywnych emocji.
To prawda, natomiast jak ja przychodzę na wydarzenie, to chcę przeżyć, wiesz, różne emocje i mogę tylko powiedzieć za siebie, że na galach freak fightowych bawię się lepiej niż kiedyś na galach sportowych, co nie znaczy, że nie widzę tego, y, jakie są mm, zasady, jakie też są stawki za zawodników w galach freak fightowych, mm, a jakie zaczynają być w profesjonalnym sporcie. Także pod tym względem widzę ten wpływ, pod względem biznesowym, negatywny wpływ. No ale mm, kiedy ja buduję wydarzenie razem z całą moją firmą, mm, no to po to, żeby to wydarzenie dostarczyło ogromną, najwyższą możliwą rozrywkę dla tych, którzy na nie przyjdą. I w dzisiejszych czasach uważam, że taką rozrywkę dostarczą influencerzy.